Dzień dobry Państwu, nazywam się Alicja Grzywa, jestem pracownikiem Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku. Pracuję w Dziale Rozliczeń Usług Medycznych. W swojej prezentacji chciałabym Państwu przekazać studium przypadków, problemów, z którymi się borykamy w trakcie rozliczania świadczeń z NFZ. Temat, który jest najbardziej aktualny, czyli COVID-19, podział szpitali tradycyjnych na cztery typy. Pierwszy poziom, szpitale, w których utworzono tak zwane łóżka buforowe, przeznaczone dla pacjentów z podejrzeniem zakażenia koronawirusem. Drugi poziom, szpitale, które zajmują się leczeniem chorych na COVID-19, czyli pacjentów z pozytywnym wynikiem testu na koronawirusa. Obejmują opieką także pacjentów z podejrzeniem zakażenia koronawirusem. Trzeci poziom, szpitale, do których trafia pacjent z COVID-19, co jest potwierdzone pozytywnym wynikiem testu, lecz głównym powodem jego hospitalizacji nie jest COVID-19. Czwarty poziom to szpitale hybrydowe, które łączą w sobie zadania np. Szpitali drugiego i trzeciego poziomu, a jednocześnie koordynują opiekę nad pacjentem z COVID-19 w każdym województwie. Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku zabezpiecza trzy poziomy. Pierwszy poziom, czyli tak zwane właśnie łóżka buforowe, jest to nasz KOR, gdzie właśnie jest pacjent z podejrzeniem zakażenia koronawirusem. Drugi poziom, oddział ogólnointernistyczny, który zajmuje się leczeniem chorych na COVID-19, czyli pacjentów z pozytywnym wynikiem testu. I także objęci są na tym oddziale opieką ci pacjenci. No i trzeci poziom, oddział specjalistyczny, na który trafia pacjent z COVID-19, pozytywny wynik testu oczywiście, lecz głównym powodem tej hospitalizacji nie jest COVID-19. I tu właśnie są pierwsze nasze problemy. Generalnie są problemy stricte informatyczne, bo niestety wszystko jest rozliczane na papierze, jest w Excelu, nie mamy umów elektronicznych, więc nie jesteśmy w stanie tego zaraportować elektronicznie komunikatem świat. Skrócona dokumentacja, no i kolejna praca to jest konieczność raportowania pacjentów w Krajowym Rejestrze Pacjentów z COVID-19 IKAR, co niestety zajmuje też bardzo dużo pracy. Problemy stricte rozliczeniowe. Przykład. Pacjent przyjęty na ostro na księgę główną, oczywiście chirurgia, zabieg operacyjny, wynik testu COVID dodatni, rozliczenie trzeciego poziomu, czyli JGP. Super, tak? Ale pacjent jest covidowy, więc generalnie pacjent jest do przekazania na oddział ten ogólnointernistyczny, gdzie takiego pacjenta się leczy.
A tam rozliczany jest osobodziennie. I teraz się zaczynają schody, no bo jeżeli pacjent jest rozliczany JGP-em i dodatkowo osobodniami, no to w jednej hospitalizacji tego nie zrobimy. Więc trzeba stricte taką księgę podzielić, żeby wykazać rzetelnie do NFZ-u. To jest nasze przypuszczenie, że w taki sposób należy to robić. Wszystko jest jeszcze na pewno w fazie rozmów z NFZ-em, każdy się czegoś uczy, dochodzimy do jakichś porozumień. Więc to jest sprawa, która na dzień dzisiejszy jest do końca jeszcze nierozwiązana. Staramy się dalej, żeby to wyjaśnić i rzetelnie sprawozdać i rozliczyć zgodnie z poniesionymi kosztami taką hospitalizację. Tutaj jest wyciąg z zarządzenia, gdzie są właśnie stawki w przypadku rozliczenia pacjentów, którzy mają saturację powyżej, równą lub poniżej 95%, pacjentów, którzy wymagają tej wentylacji mechanicznej. To jest po prostu są stricte stawki na drugim poziomie szpitala. Kolejnym problemem jest RDTL, tak, i sposób sprawozdawczości RDTL-u. W momencie, jak się pojawił komunikat, że dla produktów, tak, określonych przez płatnika innych niż stosowane w chemioterapii, programach lekowych został wprowadzony obowiązek przekazywania danych o fakturze zakupowej, to się zaczęły problemy, tak, bo najpierw nasz system był niedostosowany do takiej sprawozdawczości, jeżeli chodzi o stosowanie i RDT, leku z RDTL-u dla pacjentów. Nie było tam możliwości wskazania faktury, ilości i tych wszystkich parametrów, które są potrzebne do sprawozdawczości w przypadku leków w programach lekowych i w chemioterapii. Więc nasz dostawca programowania dostosował ten program stosownie z komunikatem NFZ-u. Tak, czyli tu jest komunikat świat, to o czym mówiłam, czyli NIP, faktura, dane z faktury, numer pozycji, ilość, wartość. Takie parametry pojawiły się u nas w oprogramowaniu. Dzięki temu mogliśmy to zakodować. Tak, z kolei FZX, czyli komunikat związany z przekazywaniem elektronicznego obrazu faktury, też zostało dostosowane, więc jak najbardziej liczyliśmy na to, że jest to sprawa rozwiązana. To są produkty, które wymagają wtedy dodatkowej sprawozdawczości. Tak, właśnie między innymi właśnie produkty RDTL-owe z końcówką 12. My jeszcze do tego mamy i EB, czyli 1650 końcówka, no i jeszcze parę innych.
I w teorii przekazywanie danych komunikatem świadczeń, czy też FZX-a powinno pacjenta, świadczeniodawcę zwolnić z przekazywania danych w formie papierowej czy w formie maila. No niestety tak się niestety nie stało, bo to, że od nas wychodziły komunikaty zgodnie ze sprawozdawczością, które se zażyczył NFZ, to niestety nie wszystko było widoczne w NFZ-cie. Więc nasze ustalenia z NFZ-em były takie, że oprócz tego, że wysyłamy świadczenia komunikatem świadczeń i wysyłamy FZX-y, dodatkowo robimy taką tabelkę, gdzie wpisujemy ID zestawu świadczeń, datę świadczenia, numer faktury i numer decyzji MZ. Jednak zaczęły się kolejne mnożyć problemy, bo w EB, czyli w pęcherzowym oddzieleniu naskórka, są produkty, które nie posiadają ani kodu EAN, ani kodu EN, GTIN. Tak samo w słownikach, które udostępnia NFZ, nie wszystkie produkty są zawarte. Kolejnym tematem, który nas bardzo też spędza <laughs> sen z powiek, są instrumenty dzielenia ryzyka. UCK ma w umowach około setki programów. Te programy są realizowane w ramach umowy PS, czyli tego podstawowego zabezpieczenia szpitalnego, jak również w umowie SPZ. Tych RSS-ów, tych instrumentów dzielenia ryzyka jest bardzo dużo, one są bardzo różne i tak prawdę powiedziawszy, dalej nie mam koncepcji, jak to rozwiązać, żeby coś się działo przed, a nie po. Już tłumaczę, o co dalej mi chodzi. Sprawozdajemy świadczenia. Wydaje nam się, że wszystko jest jak najbardziej poprawne, tak? Na portalu świadczeniodawcy pojawia się błąd z informacją, że jest nie ta taryfa, co być powinna. I to właśnie mówię, że dowiadujemy się post factum, że coś jest źle. Tak? Nikt nas wcześniej nie informuje, że takie dane są, że są jakieś porozumienia. Z reguły, tak jak mówiłam, dowiadujemy się o tym po fakcie. I to kolejny taki problem, który ma też związek z rozliczaniem świadczeń z NFZ-em, jest niestety SMPT, co jeżeli Państwo realizują program lekowy, też doskonale to wiedzą. To jest jeden z programów, gdzie lekarz próbuje zakończyć etap leczenia pacjenta.
gdzie rozpoczął leczenie pacjent 10 października 2019 roku. Pacjent ma zakończyć leczenie 8 października, ale podkreślam, 2020 roku. I tu niestety pojawia się komunikat ze strony SMPT, że data zakończenia leczenia nie może być późniejsza od daty rozpoczęcia leczenia w programie o więcej niż 27 dni. Takich problemów nie tylko z SMPT, gdzie się rozjeżdża życie z faktem, takim z typowym działaniem naszym, no jest naprawdę bardzo dużo. To, co przedstawiłam, jest naprawdę namiastką tego, co się dzieje i z czym borykamy się w codziennym życiu zawodowym. To tyle. Dziękuję bardzo Państwu. Do widzenia.